Pamiętacie pannę młodą z wybitym zębem? Dziś porozmawiajmy o tym, kiedy można zastosować metodę zęby w jeden dzień, a kiedy nie. Zęby w jeden dzień to realna, wykonywana przeze mnie prawie codziennie procedura. Wszczepiamy implanty i tego samego dnia zakładamy na nie tymczasowe zęby. Zamiast czekać trzy cztery miesiące, wychodzisz z gabinetu po zabiegu z pięknym uśmiechem. Ale uwaga, aby zdecydować się na taki zabieg, powinieneś trafić do lekarza, który specjalizuje się w tej metodzie. W przeciwnym wypadku jest bardzo możliwe, że usłyszysz podczas konsultacji, że twoja kość jest za słaba, nie ma odpowiednich warunków i że najpierw należy wszczepić implanty, odczekać trzy cztery miesiące i dopiero później wykonać na nich zęby. Najczęściej nie jest to prawda. Do wykonania zębów w jeden dzień potrzebny jest zmotywowany, zdecydowany pacjent oraz doświadczony zespół lekarzy pracujący w klinice, która dysponuje narzędziami i możliwościami do wykonania takiego zabiegu. Pamiętaj, zęby w jeden dzień to zaawansowana procedura, nie sztuczka. Kluczem jest dokładna diagnostyka, plan leczenia, świetnie wyposażona klinika, ale przede wszystkim doświadczony zespół. Chcesz wiedzieć, czy kwalifikujesz się do tej metody? Obserwuj mój profil lub zapisz się na konsultację. I pamiętaj, zdrowe zęby to dłuższe życie.